Witam panie wojewodo.
Dobry, dzień dobry wszystkim.
E, witam również burmistrza miasta i gminy Opatowa, e, pana Grzegorza Gajewskiego. E, również witam tutaj e, moich gości, szczególnie witam e, pana Roberta Pierścińskiego, firma Dreyer, która aktywnie pomaga w wniesieniu pomocy uchodźcom wojennym, ale to wszystko pod bacznym okiem pani dyrektor Małgorzaty Szczepańskiej. Pani dyrektor, ja tylko przypomnę państwu, że w pierwszych dniach wybuchu wojny zorganizowaliśmy Społeczny Komitet Pomocy Uchodźcom, który aktywnie działa, aktywnie na forach społecznościowych, w przestrzeni internetu, ale i też są widoczni wolontariusze na granicy w Opatowie i chciałbym tej grupie złożyć serdeczne podziękowania. Panie wojewodo, to jest nasz magazyn powiatowy. Tutaj wszystkie nadwyżki z całego powiatu są znoszone. Kilka razy już transport, zwłaszcza środków medycznych, wyruszył do szpitali na Ukrainie. Planujemy kon- konkretne następne kontyngenty i teraz tutaj z tego miejsca mogą korzystać zarówno osoby przebywające na terenie naszego powiatu i też inni uchodźcy. Mamy tutaj odzież, mamy środki higieniczne, mamy też środki żywnościowe i na dzień dzisiejszy na terenie naszego powiatu przebywa około trzystu uchodźców, w tym dwieście dwadzieścia osób przebywa w domach prywatnych i około dziewięćdziesiąt osób w zbiorowych, w dwóch ośrodkach zbiorowych, który prowadzi pan wojewoda. Panie wojewodo, część dzieci już zapisało się do naszych szkół, zwłaszcza tutaj szkół podstawowych i już chodzą do szkół. Z opinii nauczycieli wiem, że to są bardzo zdolne dzieci, zostały zaakceptowane przez rówieśników w szkołach i mam nadzieję, że będą się czuć u nas dobrze. Oddaję głos panu wojewodzie świętokrzyskiemu, panu Zbigniewowi Koniuszowi.
Panie starosto, szanowni państwo, droga młodzieży. No cóż, jesteśmy w takiej nietypowej sytuacji społecznej, politycznej, ale bardzo się cieszę, że takie miejsca jak to powstają. To jest jedno, bo front jest rzeczywiście za naszą wschodnią granicą i ten front walk jest bardzo blisko, ale takim drugim frontem walki to jest Polska, bo Polska pomaga i to wiecie z telewizji, prawie dwa miliony osób narodowości ukraińskiej jest w Polsce albo przez Polskę przeszło. Wiele z tych osób zatrzymało się na dłużej, a być może na całe życie, tego nie wiemy.
To, co pan starosta powiedział, rzeczywiście głównie dzieci młodsze trafiają do szkół, ale też i w liceach się już trafiają i w różnych innych szkołach średnich trafiają się dzieci, e, młodzież. Sorry, młodzież, nie poprawiacie mnie. E, trafia się młodzież, która chce korzystać z naszej opieki, bo państwo polskie, moi drodzy, podeszło do tematu bardzo wszechstronnie i pragmatycznie, bo popatrzcie, z jednej strony umożliwiliśmy nieskrępowany wjazd do Polski, umożliwiliśmy dyslokację tych osób. Za darmo są wożeni praktycznie gdzie kto chce. Tak naprawdę wiemy, że na granicy osoba przyjeżdżająca z Ukrainy może sobie zażyczyć, że chce jechać nad morze i są do tego autobusy i środki, żeby nad morze je zawieźć. Ale daliśmy coś więcej. Daliśmy dach nad głową, to jest po pierwsze dach nad głową w naszych rodzinach i dach nad głową w tak zwanej instytucjonalnej opiece, jaką wojewodowie organizują. Tych osób w Świętokrzyskim jest prawie cztery tysiące. My mamy osób w tak zwanej instytucjonalnej opiece, którą chcemy zwiększyć i tutaj prośba była do starostów i między innymi do pana starosty o to, aby każde ze starostw przekazało nam jeszcze trzysta co najmniej takich miejsc w większych salach, być może taka jak te, tego ja nie wiem. Ale proszę państwa, daliśmy więcej jeszcze, bo daliśmy i dostęp do rynku pracy, dostęp do medycyny, do szkół to ja już nie mówię, bo w jednej ze szkół podstawowych u mnie w mieście na przykład moje córki w ósmej klasie są i mają chyba w tej chwili czworo Ukraińców. Połowa z nich, czyli dwóch cokolwiek rozumie i chodzą, no powiedzmy, ze zrozumieniem na lekcje. Nawet na polski chodzą ze zrozumieniem. Matmę to rozwiązują, jeszcze dają radę, ale nie o to chodzi. Daliśmy jako państwo coś, co jest oparte na was, na młodych tak naprawdę, a daliśmy pewną wrażliwość i poczucie odpowiedzialności za drugiego człowieka. A to jest rzeczą, której nie da się nauczyć, nie da się nakazać tego. To albo coś takiego macie w sobie, albo nie macie. A wiem, że młodzież, bo, bo to do was się dotyczy, dosyć w sposób bardzo pragmatyczny, a jednocześnie z dużą dozą empatii podeszła do swoich rówieśników z Ukrainy i nie tylko rówieśników, podeszła do narodu ukraińskiego. Chociaż wiecie wy to doskonale, bo już się o tym uczycie, że nasze relacje jako relacje między dwoma narodami były bardzo trudne i skomplikowane. I to nie trzeba wcale zapominać o historii, bo historia była i jej nie zmienimy. Tylko że historię trzeba tworzyć na nowo. I mam